Siema, dzisiaj ostatnia trasa. W sumie ostatnia trasa Espace'em. W sumie kilka tam kilometrów, może z 3-4.
Smutno ci?
Nie, nie smutno. Jedziemy go odstawić do salonu, do Nissana, a odebrać nowy samochód. Za niedługą chwilę zobaczycie, co to będzie. I tak jak było we wcześniejszym odcinku, Espace ma nalatane 321 692 km. Dzisiaj ostatni dzień, jest dzisiaj który? 16 lipca i w dniu dzisiejszym Espace dokonuje żywota. Będzie zezłomowany. Takie są procedury, jeśli chodzi o zakup auta i rozliczenie starego. Jedziemy teraz do Nissana. Nie mamy daleko. Tutaj się przebijemy na skrzyżowaniu. A nie, jeszcze za wcześnie.
O, widzisz, emocje.
Za wcześnie skręciłem.
Pierwszy raz ci się pomyliło.
No. Za dużo rzeczy naraz robię.
Tak.
No i co? Espace jak Espace dzisiaj zrobił jakieś 30 km w ostatni dzień swojego życia.
Tak. Trochę go szkoda.
Będzie lepsze.
Było co naprawiać.
No nie za wiele. Więcej było do naprawy w scenikach.
No troszkę było. W sceniku, no właśnie. Może jakiegoś scenika się nabędzie.
Może coś będzie jeszcze spalinowego.
Tak. Coś się musi dziać na kanale.
Jakiś diesel albo benzyna.
Uuu, benzyna.
Trudno powiedzieć.
Ty nie lubisz za bardzo, nie?
Nie. No ten Espace zrobił 41 690 km w półtorej roku. No w sumie półtorej roku, bo od 31 stycznia do dzisiaj, do 16 lipca, no to będzie powiedzmy półtorej roku.
Mhm, tak. No, tak.
Jakichś problemów większych nie było poza tymi eksploatacyjnymi, jakieś tam stabilizatory, jakieś końcówki drążka kierowniczego, to co się zużywa podczas użytkowania. Tak więcej to chyba się nic nie działo. Wymianę olejów, no to standardowo, filtry. No i teraz na koniec już zaczyna stukać górne mocowanie amortyzatora. No ale nie ma się co dziwić. 321 600 km.
I zgubiliśmy światło stopu jeszcze.
Aha, i odpadła w sumie ta płytka odblaskowa czerwona, co jest na świetle stopu z tyłu, na środku klapy. Ale to już ile z miesiąc czasu jak odpadło.
No. Tak jeździmy.
No, dobra. Na razie to tyle. Zobaczymy się pod salonem.
O, już jesteśmy naprzeciwko Nissana. Co niedługo tam wjeżdżamy. Tylko musimy nawrócić na rondzie. A tutaj jest Dacia Renault. I jeszcze tutaj jest salon Alpina. O, tam w głębi. A my tutaj sobie na rondzie nawrócimy, żeby się dostać na drugą stronę. Dobra, wbijamy się na rondo, nic nie jedzie. Kierunkowskaz. I tutaj na drogę zewnętrzną się dostaniemy. Jest za 8, na 14 byliśmy umówieni. I tak wszystko o 14 czynne, bo była przerwa 2 godziny, więc no, dojeżdżamy do Nissana. O, tutaj stoi pomarańczowy Renault Arkana na parkingu. Dobra, wjeżdżamy. Nie, jeszcze kawałek dalej. Sobie wejdziemy.
Otwarte już mają bramę?
Tak. Dobra, jesteśmy w Nissanie. Czekamy teraz, aż otworzą. O, tutaj jest Renault Espace. Ostatnie godziny.
Tak.
Jeszcze zostały naklejki.
<laughs> A faktycznie. Chyba się przerwa skończyła.
I ostatnia godzina
Nie?
przed oddaniem. Ostatnie minuty w sumie. Dobra, idziemy tam, wejdziemy sobie do środka.
Dobra już.
Jak coś się nagra, to się nagra. O, i mamy odebrany nowy nabytek. Jest to Nissan Leaf drugiej generacji. Wersja wyposażeniowa N-Connecta, 62 kWh. Bateria. Kolor taki czerwono-bordowy, przechodzący w bordo bardziej. Felgi aluminiowe, 17-calowe. Chromowane klamki. Z tyłu przyciemnione szyby. Klapa bagażnika dwukolorowa. Czerń i czerwień. Na dole zderzak z akcentem takim niebieskim. Na spoilerze tylnym. Z tyłu jest tak. Kamera cofania, czujniki parkowania. Mamy także tutaj kamery pod lusterkami w wyposażeniu 360 stopni. Jest też kamera w przednim zderzaku pod logo Nissana tutaj w tym miejscu.
I tak się prezentuje auto z zewnątrz. Co my tutaj mamy? W wyposażeniu otrzymujemy dwa kable. Jeden jest to na 230 V, mamy go tutaj w sakwie. Drugi to jest typ 2. Bagażnik chyba 340 litrów, jak się nie mylę. Następnie w środku boczki tutaj obicia są wykończone skórą z niebieskim przeszyciem. Tylna kanapa materiałowo skórzana, materiał z niebieskim akcentem, skóra także z niebieską nicią obszyte. Tutaj mamy z tyłu podgrzewaną tylną kanapę, dwa gniazda USB do ładowania telefonów. Mamy poręczne tutaj kieszenie z tyłu w siedzeniach, trzy zagłówki, czyli trzy osoby mogą tu spokojnie siąść. Podsufitka jasna, beżowa, cztery szyby elektryczne. Tutaj z przodu wygląda to w ten sposób. Jest schowek dosyć pojemny. Jest wystarczająco miejsca tutaj, żeby coś tu schować. Plastikowy taki akcent tutaj z połyskiem. Nawet ten plastik jest metalizowany jak lakier z zewnątrz. Tutaj na kokpicie mamy częściowo skórę z niebieskim obszyciem. Tapicerka, taki dosyć przyjemny plastik. Mamy podłokietnik ze schowkiem. To z drugiej strony przejdziemy. A tu na zewnątrz jeszcze jest antena, typ taki spoiler. I tu z przodu co mamy? Mamy tak, sterowanie szybami czterema, lusterka, składanie lusterka. Tutaj mamy otwieranie klapy do ładowania. Tutaj mamy czujnik przy odległości. Ustawiamy sobie wtedy, jak mamy włączony regulator prędkości. Mamy też czasowe wyłączenie, podgrzewanie kierownicy. Tu wyłączanie wszystkich tych dźwiękowych ostrzeżeń. Tutaj jest taki schowek podręczny. O, w ten sposób. Dwa miejsca na napoje. Tutaj poręczna taka kieszeń. Tutaj mamy kieszeń, żeby włożyć sobie telefon. Nie ma tutaj akurat indukcji do ładowania telefonu.
Tutaj jest manetka zmiany kierunku jazdy. Także z parkingiem, z postojowym tym systemem. Funkcja i-pedal, system Eco. Tutaj mamy podgrzewanie dwóch przednich foteli. Mamy wejście USB na ładowarkę. Mamy także zwykłe wejście zapalniczki. Tutaj sterowanie panelem ogrzewania i klimatyzacji. Tutaj sobie włączymy. Kierownica multifunkcyjna. Tutaj sterowanie różnego typu funkcjami komputera pokładowego. Na przykład możemy sobie zmieniać tutaj wszystkie te opcje, na przykład zasięg. Możemy sobie włączyć tutaj pojemność baterii, jaka pozostała, jaki czas, ile zużycia energii było, temperatura baterii. I co my tu mamy? Dalej przechodzimy, mamy funkcję audio, funkcję nawigacji. Tutaj średnie zużycie prądu na 100 km 15,2 kWh. Następnie ciśnienie w kołach, ostrzeżenia, tutaj ustawienia różnego typu ESP, czujników parkowania, regulacje różnego typu auta. Tutaj możemy przeglądy sobie sprawdzić, ustawienie godziny, języka, przywrócenie ustawień fabrycznych. To wszystko tutaj jest. Tutaj mamy jeszcze przy zasięgu mamy opcję przełączenia na baterię. To już chyba wcześniej pokazałem, tu audio, nawigacja. Pokazał się właśnie komunikat otwarcia klapy tylnej bagażnika. Więc tu wszystko nas informuje. Tutaj mamy kierunek jazdy. No i tutaj możemy sobie przełączać ewentualnie prędkościomierz sobie ustawić. Informacja o martwych punktach, przekroczenie pasa ruchu. Jest włączona funkcja asystenta pasa ruchu. I co my tu mamy? Tutaj mamy właśnie sterowanie tymi opcjami. Tu sterowanie głośnością, tutaj do muzyki, tutaj cofanie funkcji, tutaj regulator prędkości. Tutaj ustawiamy sobie właśnie dystans wyprzedzającego nas auta z przodu, funkcje głosowe, telefon. No i tutaj mamy standardowo menu nawigacji, mapy, audio. Możemy sparować sobie telefon. Możemy tutaj włączyć sobie także kamery 360 stopni.
Są właśnie 4 kamery. I tutaj możemy sobie cofnąć, przeglądać te wszystkie opcje. Audio, mapa. Cofamy sobie tutaj do tyłu na przykład. Włączymy sobie muzykę. I jest jeszcze funkcja poprzez aplikację w telefonie. Zaraz tutaj Wam pokażę też, tylko odblokuję telefon. Jest funkcja taka jak Nissan Connect i wygląda to w ten sposób. Loguję się do sieci. O. I mamy połączone z Nissanem, naszym Leafem. Mamy tutaj zasięg, który nam się ukazuje, jest to 239 km. Stan baterii 61%, auto odblokowane. Możemy sobie tutaj włączyć klimatyzację zdalnie, będąc w domu. I powiedzmy przyjdziemy za 15 minut, mamy już auto schłodzone. Mamy tutaj monitorowanie, historia jazdy, mamy zasięg, przejechane kilometry, 4559 km zrobione. Tutaj możemy to też sobie zobaczyć trasy. Na przykład pokaże nam, gdzie jest teraz usytuowane auto i nawiguj do pojazdu, wtedy nas pokieruje, jak mamy dotrzeć do auta. Możemy sobie zaplanować klimatyzację, o której godzinie włączyć, różnego typu preferencje są tutaj. Możemy sobie zatrąbić w sumie nawet chyba autem. Tak, kondycja pojazdu, ciśnienie w oponie normalne. I tutaj możemy wejść sobie w funkcję. Możemy sobie włączyć zdalnie światła. Są teraz włączane. Włączyły się. Można sobie tutaj ustawić klakson, włączyć. Więc przydatne takie opcje. I to w sumie chyba będzie na tyle z prezentacji tego auta. Nic tu więcej w sumie nie ma co pokazywać, bo jak ktoś by chciał jakąś recenzję taką bardziej szczegółową, to można sobie gdzieś tam na YouTubie znaleźć. Tutaj chodzi o film z prezentacji takiej szybkiej i ewentualna później prezentację, jak to auto się sprawuje w trasie i tak dalej. Jakby się komuś film podobał, no to komentarz, subskrypcja i następne materiały na kanale.